Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj w Pet Simulator 99. Od teraz widzowie, filmy będą się możliwe, że pojawiać codziennie, ale na pewno częściej niż w weekend. Ale okej, przejdźmy do rzeczy. Na początku chciałbym was poprosić o zostawienie łapki do góry, subskrybowanie mojego kanału i wbijanie więcej wyświetleń, bo ostatnio wczorajszy odcinek ma tylko 2 wyświetlenia, a piosenka 7. A ten zgaduję będzie mieć tylko 5 wyświetleń, nie? Więc chciałbym was bardzo poprosić, żebyście włączyli ten film i dobra, bo ja żebrzę o coś, to nie wiem w ogóle co powiedzieć, ale dobra. Także jesteśmy tutaj w Pet Simulator 99, bo mamy nowy update. Tamten update był już dawno, co wczoraj nagrałem, ale nagrałem go wczoraj, bo wtedy nie nagrywałem i nagrałem go wczoraj, a teraz nagrywam ten, czyli Hacker New World, Hacker World, New Face, ogromne zwierzaki, nowe jaja, skrzynia Hacker, Hacker Key, Hacker Enchant, Hacker Hoverboard, Global Event, Clan Battle, Hacker Pet Blazing Exclusive Pet. Dobra, bo ja w ogóle mam klan. Hgr, Hgr, Hgr. Lider, mój klan. Invite. Dobra, nie wiem o co ja robię, ale... I co? Najpierw sobie widzowie w ogóle tutaj weźmiemy nagrodę VIP, ok. Weźmiemy sobie tutaj rewarce zrobimy. A bo tutaj safari. Żyrafa będzie? Zgaduję, że będzie żyrafa tutaj. A nie, bo to jest ta dopiero. Powinna być i tak żyrafa. A już widzę ten biom, to wiem, że, no, że zaraz tam niedługo będę mógł zrobić Ice Obby. Tutaj wam kursorem pokazuję, że muszę ukończyć Ice Obby.
Dobra, kupujemy, widzowie. Okej, tutaj flaga to ja. Co tam będzie? Tutaj będzie Ice Obby chyba. Tak, tutaj jest już Ice Obby. Jedno sobie, które nienawidzę, ale jednocześnie uwielbiam. W końcu uwielbiam Ice Obby, ale jednym słowem to też mogę nienawidzić, bo też nienawidzę. Czasami nienawidzę. Większość lubię. Teraz pewnie będzie, jak mówię, że lubię, to pewnie teraz nie będę lubić. Jak powiem, że nie lubię, to pewnie nie będę lubić. <laughs> Ej, szczerze, ja jestem smutny, że nie dobija się wyświetleń, więc pójdę na smutną buźkę. Bo jestem smutny, że ostatnio tak mało osób mnie ogląda, bo ma mało wyświetleń, no co? O. Dobra, widzowie, od razu wam mówię, jestem smutny, ale pójdę na uśmiech, bo uśmiech jest łatwiejszy. Co ja zrobiłem? Już mogłem przebiegać. Mój czas to... Chcę robić sekret. Mój czas to minuta 2 sekundy 97 setnych. Co się zrobił?
A czemu ja podskoczyłem? No widzowie. 6 minut trwa, ja dopiero to robię. I tam mi pety zbierają. Hajs. Pieniądze. Siano. Łajno. Co? Nie no. Smutna buźka musi być łatwiejsza. To spada, ja na tym stałem. Dobra, nieważne. Jeden gotowy prezent. Wykorzystam go sobie w takim razie. Go też chętnie wykorzystam. Chętnie wykorzystam też to. I got it. Tak, to chętnie. Pewnie to będzie już. W tym na pewno będzie jakiś już. Ale ja na pewno go nie zdążę wziąć. O Jezus Maria.
Ej, widzowie, to jest trudne, bo ja się teraz skupiam. I to jest, no to, o, ciekawka mam, trudne. Patrz, patrz. Poczekaj. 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 Dobra, widzowie. Zrobiliśmy to, ale oby nie zrobiliśmy, więc trochę taka słaba lipa, ale spoko. 350 widzowie, lecimy 700. Co ja już tu? Ty, ja szybko lecę, nie? Ty bez kitu, ja za szybko lecę.
Jedna sztabka, no dobra, no trudno. Dobra, a już, dobra. Ty, ja już dawno chyba to. <laughs> Ja to sobie robię jakieś rzeczy. 4 T, no dobra, no to 4 T, no. Okej. Czestrasz, czestrasz, ja kocham czestrasza. Kocham czestrasza, bo tutaj mogę być z pecikami moimi kochanymi. To jest zwykły chest, to ja to rozwalę na epiku.
Ogólnie nie wiedziałem, że to jest na końcu. To jest straszne. Naprawdę. Nie wiedziałem, że to jest koniec czy straszne, ale spoko, fajnie. Można sobie pozbierać tutaj rzeczy. A bo tu czas liczy, ile chestów zrobiłem. Jaki czas? Czas oddzwonienia, dobra, godzinkę. Dobra, to wezmę, kupię, to ile? 900... O! 918, 818, jak fajnie. Uff, jaki ja bogaty. <laughs> Arena 50. Najpiękniejsza arena świata. Najpiękniejsza, to jest najpiękniejsza arena moim zdaniem. Prawda, ona jest śliczna. I niby jak się tu gdzieś idzie, to jest lawa. Przez lawę się idzie. Chyba usunęli. Ja kiedyś to zbagowałem, nie wiem, czy to było na odcinku, czy nie na odcinku. 1000... Na luzaku ja zrobię 1000. Zrób 5 tęczowych zwierzaków z najlepszego jajka. Ulepsz to 3 tier. Dobra, F, tutaj ten, dobra, tier 3. A co to jest tier? Dobra, nie wiem, ale to jakieś eliksiry. Essa, łatwo, S. <laughs> Czekaj, bo to jakaś ładna rzecz. 5. Ostatnio miałem 100, a wydałem ją w ciągu 5 minut. Nie chcę. Ostatnio miałem 100 koła diamentów, wydałem w ciągu 5 minut, nie chcę. Na razie zbieram na kolejną stówę. Właśnie, jak zbieram na kolejną stówę, to dajcie mi tu diamenty. Jak nie znajdę tu diamenta, to znaczy, że żadnego, to znaczy, że A jak nie dostałem... O, dostałem jednego diamenta. Okej, 920, dobra, czyli zdobędę kiedyś jeszcze stuwa. No tak nie działa, ale... Dobra, trudno. Ananasiki są, kochani, najlepsze. A nie, że ananasiki są najlepsze, to że są tak najlepsze. 15 tych za 150, okej. Ok. Dobra, nie, to nie. Mamy 5000. Dobra, widzowie, jak zdobędziemy to, to kończy się odcinek. Więc jakby co, to subskrybujcie mój kanał, dobijamy 500, bijecie wyświetlenia, trzymajcie się do nas, zostawiacie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał, trzymajcie się do następnego odcinka. Do następnego odcinka. Narka.